Po sześćdziesiątym roku życia prawdziwa siła nie pochodzi z rodziny, lecz z nas samych. Często wierzymy, że rodzina zawsze będzie obok, że dzieci odwzajemnią miłość i troskę, a starość stanie się czasem wdzięczności i szacunku. Jednak, jak zauważył Arthur Schopenhauer, życie rzadko spełnia nasze oczekiwania. Wielu ludzi po sześćdziesiątce odkrywa, że dzieci żyją własnym rytmem, przyjaźnie słabną, a świat staje się coraz bardziej obojętny. Pojawia się więc pytanie, na czym naprawdę możemy się oprzeć? Schopenhauer odpowiadał jasno: mądrość wieku dojrzałego rodzi się z wewnętrznych fundamentów, a nie z oczekiwań wobec innych. Oto siedem zasad inspirowanych jego filozofią, które pomagają zbudować spokojne, godne i niezależne życie po sześćdziesiątce. Rozbij rodzinne złudzenia. Rodzina nie zawsze jest takim oparciem, jakim ją sobie wyobrażamy. Miłość do dzieci to dar, a nie umowa. Nie uzależniaj własnego szczęścia od tego, ile inni mogą ci dać. Dbaj o przyjaźnie, które sam wybierasz. Z biegiem lat krąg znajomych się kurczy. Dlatego warto inwestować w prawdziwe przyjaźnie, wybraną rodzinę, która wspiera z serca. Uczyń samotność swoim sprzymierzeńcem. Bycie samemu nie oznacza porzucenia. To przestrzeń na spokój, jasność umysłu i poznanie siebie. Ten, kto potrafi docenić ciszę, znajduje wewnętrzny pokój. Buduj niezależność finansową. Pieniądze nie są celem, lecz tarczą. Godna starość wymaga ekonomicznej autonomii. Chroń swoje oszczędności, planuj rozsądnie i nie opieraj wszystkiego na dzieciach.
Akceptuj starość jako czas mądrości. To nie upadek, lecz etap głębszego zrozumienia. Piękno wewnętrzne rośnie, gdy z zewnątrz hałas traci znaczenie. Ucz się nieprzerwanie. Wiedza nie starzeje się nigdy. Czytanie, odkrywanie, ciekawość świata to najlepszy sposób na młodego ducha. Praktykuj siłę ciszy. Nie każda sprawa wymaga reakcji. Spokój znajduje się również w milczeniu, obserwacji i świadomym wyborze, gdzie kierować swoją energię. Starość może być najbardziej świadomym i wolnym okresem życia, jeśli nauczymy się opierać na sobie. Jak przypominał Schopenhauer, kto znajduje oparcie w sobie, nie będzie zależny od zmiennego świata zewnętrznego. Czytał Bogdan Dmowski.